A może nagrasz mnie jak wtedy w Monachium?
Tak.
A.
Jesteśmy na stadionie Wimbledon.
To najlepiej, żebym ja stał na tle stadionu.
Tak, to zejdź niżej.
To ty wejdź wyżej, będzie lepsze ujęcie.
Tu ptaki tak nawaliły, nie chcę chodzić po tych kupach. Patrz, co tu jest.
To tu nie ma, tu nie ma.
I zaraz na mnie nasra.
To są zasnięte. Nie ma tu ptaków, ale nie bądź małym dzieckiem, stań tu.
Chodź tu. Chodź tu.
Kurwa, jakie to jest otwarte. Ale jak nagrać? Nie nagrać na tle stadionu, tu trzeba nagrać.
Chodź tu.
Jezus Maria, ty jesteś jak małe dziecko. To stań tu, o, tu nie ma kup. Już mam mówić?
No i zajebiście.
Dzień dobry Państwu. Witamy z Wimbledon Stadium, jednego z najbardziej słynnych i znanych obiektów, gdzie rozgrywały się zawody żużlowe. Słynni Donsi, Wimbledon Dons, jedna z najbardziej utytułowanych drużyn Ligi Angielskiej. Chyba najwięcej tytułów po Bellevue Aces, dominatorzy lat 50. Oto startowali tutaj szereg znakomitych zawodników. Pierwszym klubem w Anglii Ivana Maugera był właśnie Wimbledon. Oprócz tego Cyril Maidment, Barry Briggs, Ronnie Moore, największa gwiazda lat 50., Ole Nygren w latach 70., z tego też powodu tu jesteśmy, był tutaj tutejszym zawodnikiem, nasza największa gwiazda lat 70. obok Zenka Klecha, również gorzowianin, Eddie Edward Jancarz, który trafił tutaj na te tory brytyjskie w barwach Wimbledonu w 1977 roku. Miał znakomity sezon, należał do czołówki zawodników Ligi Brytyjskiej. I tu właśnie na tym stadionie kręcił Eddie kółka, zarabiał funty i był International Polish Star. Klimat tamtych czasów, że to było no już kawałek temu, to znamionuje właśnie i w szczegółach, i w ogóle ten cały stadion. No, widać, że no, ma już swoje lata, ja dokładnie nie pamiętam, kiedy on został zbudowany, ale chyba jeszcze przed wojną. Pewnie był modernizowany. Dookoła jest zadaszenie. Jest tu pełno barów w podziemiach, bo ten stadion oczywiście służył nie tylko żużlowi, ale w głównej mierze wyścigom psów, jakże popularnym na torach brytyjskich, na Wyspach Brytyjskich, i wyścigom stock carsów, czyli samochodów. One się odbywały na torze. A na początek jest dookoła tor dla psów, później stock carsy i w środku był żużel przy murawie. To techniczny tor.
Krótki. Rozgrywało się tu wiele znakomitych zawodów, m.in. Embassy International, najbardziej prestiżowa impreza po indywidualnych mistrzostwach Ligi Brytyjskiej. Pierwsza edycja tych mistrzostw, tych zawodów była w 1962 roku, ponieważ traktor mi przeszkadza, tak? Na organizację finałów indywidualnych Mistrzostw Świata monopolistą było angielskie Wembley. I w 1961 roku finał światowy powędrował do Szwecji, do Malmo. Anglicy utracili ten finał. I żeby sobie to zrekompensować, żeby stworzyć równie znakomitą imprezę z najlepszymi żużlowcami świata, wymyślili Imbasę Internationale w 1961 roku. Była pierwsza edycja. Źle powiedziałem, że 62, 61. I wygrał ją Ove Fundin. Jak dobrze pamiętam, pierwsze trzy edycje wygrał Ove Fundin. I właśnie Edek Jancarz w swoim znakomitym sezonie 7-7 wygrał te zawody. No, na liście cała plejada znakomitych żużlowców. Zresztą tak jak powiedziałem i proszę mi wierzyć, tu za każdym razem startowali najlepsi. Kilkakrotnie wygrywał Mauger, Ole Olsen w 73, 75, Mauger chyba w 71, jak dobrze pamiętam. Ostatnia edycja miała gdzieś miejsce w latach 80. Na koniec chciałem powiedzieć, że tutaj chyba 5 lat temu, czy 4 lata temu warczały motocykle żużlowe po raz ostatni. Jeździli zawodnicy w ramach National League, czyli tej trzeciej najgorszej amatorskiej dla brytyjskich żużlowców. Ale tak naprawdę kres żużla na tym stadionie miał miejsce w 1991 roku, kiedy Donsi zakończyli swoją działalność. Był tutaj turniej pożegnalny. A chyba był zaproszony Erik Gundersen, jak dobrze pamiętam, nawet na te zawody. I w 1991 roku był koniec tutejszego żużla. Co miało na to wpływ, że się skończyło? To był proces powolny, w latach 80. było coraz gorzej. Ostatni sezon Donsów w najwyższej klasie rozgrywkowej British League był w 1983 roku. Jeździł Dave Jessop, ze starszych zawodników legenda, Malcolm Simmons i był młody Kelvin Tatum. I przejście Kelvina Tatuma do Coventry Bees spowodowało, że Jessop też zakończył karierę, Simmons i tak dalej, że no podupadł ten żużel, nie było takiej popularności, nie mieli po prostu nowej gwiazdy. Bo to jest najważniejsze w brytyjskim żużlu dla kibiców, że oni ciągle muszą przychodzić na jakąś gwiazdę, najlepiej lokalną, może być zagraniczna, ale muszą być wielkie pistolety, big guns. Tego od połowy lat 80. zabrakło, była powolna recesja i w 1991 roku ten żużel był za mały w wydaniu i prestiżu, i ekonomii, żeby mógł funkcjonować na tym stadionie. On przynosił za duże straty temu obiektowi, gdzie można było organizować inne rzeczy w dni tygodnia. Przykładowo te stockarsy, dlatego cały ten tor zamieniono w wyścigi dla samochodów. Po prostu promotorom, którzy próbowali zrobić tutaj biznes na żużlu, już się to nie opłacało, wynajem stadionu, organizacja tego, utrzymanie, bo jeśli są trzy dyscypliny organizowane na stadionie, jak tutaj przez chwilę było stockarsy, psy i żużel, wszyscy się na to składają, żeby ten obiekt utrzymywać. Nikt za darmo nie będzie tego żużla utrzymywał. On ma być sam sobie biznesem i żużel był już za mały na ten obiekt. On, tak mówię, w pełnej krasie możemy obserwować. Z mnóstwo niedociągnięć, widać ząbek czasu upływający, ale można sobie tylko wyobrazić, że jak na lata 40., 50., 60. był to znakomity obiekt, który nijak nie można było porównać do naszych polskich. On jest zbudowany w tradycyjnym stylu brytyjskim. To jest ta cała tradycja tutaj. To zadaszenie na dwóch przeciwległych prostych są dwie restauracje przeszklone, w podziemiu są przejście, bary, budki do obstawiania psów, wyścigów psów. Klasycznie wygląda ta restauracja w środku, takie duże ławy, przy których się stało, notowało zakłady, czy później programy wyścigów psów i żużlowych i samochodowych. Jest to klasyka, po prostu klasyka angielskiego obiektu w samym sercu tego kraju, no bo w stolicy w Londynie. Jesteśmy w południowej części Londynu, na południe od Tamizy. Jeszcze dodam, że to był jakby obiekt dla Londyńczyków z południowej części tego miasta, a Hackney było z północnej, były jeszcze inne obiekty, ale one też były zamykane krótko po wojnie, jak na przykład New Cross.
Już 8 minut.
Mówię, tak? 8 <laughs> minut. No co bym chciał jeszcze więcej powiedzieć? No, raczej nie ma szans, że tutaj żużel wróci. Jak obserwuje się żużel tutejszy, co mogę sam powiedzieć, bo jeżdżę już od wielu lat, wszerz i wzdłuż. Nie ma co się łudzić, że tutaj jakikolwiek żużel wróci, więc zostały nam tylko wspomnienia, legendy odbytych tu wydarzeń, zawodników. Z tym się chciałem z Państwem podzielić. Dziękuję serdecznie. Zapraszam być może na następny odcinek.
Wasz szalejący redaktor.
Wasz szalejący redaktor Grzesiek Drozd. Dziękuję. Do widzenia.
Już jakiś się tam wydziera.
Właśnie musimy kończyć, bo już nas pan jakiś tutaj próbuje okrzyczeć, że weszliśmy na ten stadion. Tradycja to też również tradycja angielska, więc musimy kończyć. Na razie, ciao.
Ciao. <clears throat>